Siemanko, z tej strony MatixOptix, no i witam was w kolejnym odcinku z Jurassic Crafta sezonu drugiego. No i ja mam pytanie, bo nie pamiętam. Ostatni odcinek był tydzień temu. Czemu ja mam tak mało życia i czemu ja mam nie spacją po drabinie, tylko W? Czemu nie wiem. Tak działały stare wersje Minecrafta. I mam tu jakieś jedzenie? Przecież ja jedzenie miałem. Przecież ja miałem jedzenie, nie wiem. Dobra, ale w poprzednim odcinku nie pamiętam takich gór. Chwila. FPS bez... Co jest, co? Chwila. Opcje. Nie, tu są opcje, tam były postępy. Normalny. A bo ustawiłem na więcej czanków, okej, dobra. To mogą być takie tam góry. Dobra. Wracając, w poprzednim odcinku wybudowaliśmy taki dom. Wieżę obserwacyjną. Ja mam wrażenie 20... Dlatego gra mi tak klatkuje. Dobra, chwila. Sterowanie, nie sterowanie, tylko opcje. Opcje tu. Chwila. Mniej czanków. Ja chyba miałem 12. O! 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 No właśnie, tak się zdziwiłem, bo udało mi się tak wszystko poustawiać tutaj, że będę miał teraz więcej FPS-ów, bo poprzednio miałem 60 tylko, a teraz mam, no, jak było widać na początku, nawet i 130. 130. Udało się ogarnąć więcej FPS-ów w ustawieniach kompa. Dobra, ja mówiłem, że trzeba będzie zrobić jakiś magazyn, trzeba będzie, ale pierw trzeba będzie ogarnąć jakieś jedzenie, no właśnie, jedzenie. Czy z zebry wypada jakieś mięso? Co to było? Co to jest? Co ja dostałem? Czekaj, czekaj. Czy to ja mogę zjeść? Co to jest w ogóle? Mięso kwagi? Co? Kwag... Co to jest? To nie była zebra? Dobra, ja muszę sprawdzić, co to jest za... Co to są za kości? To jest...
Ręka koścista. Co? Ręka koścista? To jest czaszka. Dobra, to źle zostało przetłumaczone chyba. Kręgi, chyba kręgosłup. Noga i ząb. I ząb. Co z tego mogę zrobić? Nie wiem. Nie to, nie to. Chwila. Może tak? O. O, ja mogę taką zbrojkę sobie zrobić. Plus 6 do zbroi. A ja mam za mało tego, ja nie mam kości. Ale tak to ja nie wiem, co ja z tym mogę... Co to jest? Ząb tyranozaura. Chyba trzeba będzie... Co tu są za rzeczy? Co to jest? Wyhodowane jajo... Kelenkę... Co? Co to jest? Co? Co to jest? Co? Tego nie da się skraftować, a to co to jest? Nie, chwila. Archeologiczny stół? Tego się nie da skraftować. To gdzieś trzeba znaleźć. A tak jak mówiłem, potrzebny będzie magazyn do tego. To ja bym sobie stworzył oddzielne do tego skrzynki. Tylko że pierw jedzenie, bo ja zaraz zginę. Już nie wiem, czy wszystkich rzeczy nie odłożyć. Dobra, ja nie wiem, czy atakowanie tamtego dinozaura jest najlepszym pomysłem. Rzeczywiście to jakieś takie... Ja zamiast mięsa dostałem stopę. Co? No przykro mi, ale ja potrzebuję... O! O! Przykro mi, no ale ja potrzebuję mięsa. Tak jakby ja potrzebuję jedzenia i ja mam tutaj kolejny zestaw kości. Super. Ja to odłożę i można będzie pójść drewno. I okej, ja chyba, żeby skraftować tą zbroję. Chwila, to było... Ja potrzebuję też zwykłych kości. Ej, ja mogę to zrobić w... Analizer, analizer, dobra, ja potrzebuję analizer. Analizer. Są dwa, który to...
Dobra, ja potrzebuję jakichś innych rzeczy. No, nadal ja mam problem z jedzeniem. Tutaj tyle owiec biegało przecież. Tu tyle owiec biegało. O, widzę, widzę, dobra. To ja tylko jedzenie ogarnę i będzie można drewno zbierać. Chociaż nie wiem, czy drewno. Czy drewno będzie odpowiednim materiałem? Może ja bym ten... Mam pomysł. Magazyn zrobię z tych... Z cegieł. Tych kamiennych. O! No. Tak to wygląda z daleka. To wygląda... Ja jestem zadowolony z siebie, że takie coś wybudowałem. Mi się podoba. Mi się podoba. Takie niestandardowe. W sumie pieska bym mógł mieć. Bym chciał mieć. Dobra. Ciebie, ty już mi nie będziesz chyba potrzebna. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, ale ty jak najbardziej. <laughs> Wy jak najbardziej. Owce jak najbardziej mi się przydadzą. Dobrze. A są świnie. Dobra, ja mam tutaj dużo owiec, które się naturalnie chyba nie mogą się inaczej zespawnować niż naturalnie. Ale dobrze wiedzieć, że tam mam ogromne góry i masę trzciny cukrowej tutaj wokół mnie. Dobrze wiedzieć, że tam są góry i słońce już powoli zachodzi. Zmarnowałem dzień na jedzenie, super. Na zbieranie jedzenia. Fajnie. No. Fajnie. Czemu ja tego nie zjadłem? Przecież ja tego przepalać nie będę. Część teraz to znaczy będę przepalać, tylko najpierw teraz to zjem. I część wezmę w razie czego, a część zacznę przepalać. O, bardzo proszę.
O! Teraz <laughs> będzie dobrze. Jeszcze to ja sobie zrobię nową siekierę. Tak w razie czego. I jak zrobić plecak? Plecak. Zwykły plecak. O nie. No ja potrzebuję złota. Jak dobrze pamiętam, na nowszych wersjach nie trzeba tutaj szkła. Niby taka mała różnica, bo to tylko dwa szkła, bo ja potrzebuję dwóch takich zbiorników, chyba że mogę zrobić plecak bez zbiornika. Mogę zrobić bez zbiornika, chyba nie mogę zrobić bez zbiorników. No, chyba nie mogę jednak. No cóż. Dobra, może zdążę przed nocą pójść tam do tego lasu? Może zdążę. Tak, zapomniałem, że przecież ja miałem z tych cegieł kamiennych. No może nie z pół bloków, ale pełnych bloków. Zapomniałem, że ja do lasu kompletnie nie muszę. Ja nie muszę do lasu i żeby drewno ścinać. No tak. No to dobrze, to dobrze. To ja tylko sobie zrobię dzień. W sensie nie, ja nie zrobię, po prostu się prześpię. I obiecałem, że będzie krótszy odcinek, bo ostatnie to były po prawie 40 minut. To ten będzie krótszy. Ja dopiero teraz zauważyłem, że ja pod mapą mam napisany biom i to jest grassland. Fajnie. Myślę, że nie zrobiłbym tutaj wejścia, bo ja potrzebuję mieć w razie czego, jakby coś mnie goniło, to ja potrzebuję mieć szybkie wejście. Tutaj będzie zejście do kopalni, tylko no jeszcze tylko... O, no tak. Tyłem nie trafisz. Tylko że ja potrzebuję tego. Łopaty. Patyków nie mam. Się zaraz okaże, że ja jednak będę potrzebować. Czekaj, ile ja mam? No nie, no będę musiał pójść. Dobra, to później to zrobię. Na razie się wkopię. Tylko zabiorę nie drewno, tylko węgiel z pieca, bo zapomniałem, że pochodnie też mi się przydadzą. Się tak będę wracać.
Może nie koniecznie. O, 4, dobrze, niech będzie. A, patyków nie. A nie, dobra, dorobię. Trochę chaotycznie to robię w tym momencie, ale co poradzić? Co poradzić? Tyle mi wystarczy. No nie, no nie! Dobrze. Tu. Nie tak, tak. Dobrze, 20 pochodni i tyle mi powinno wystarczyć. Chwila, bo tutaj nic nie... Co to jest? To jest stone? To nie jest stone. To jest granit. Dobra, taki magazyn chyba wystarczy. Ile tu? Raz, dwa i tutaj będą takie przerwy. Raz, dwa. No nie w drugą rękę. Tu, o, trzeba, ja to <laughs> później rozwalę, bo to mi się przyda. Trzeba w tą stronę poszerzyć. O! Trawa. Poszerzyć. Nie, dobra, myślałem, że okna zrobię, ale nie, to mi się tutaj... To takie okna to ja <laughs> podziękuję za takie okna w ziemi. Dobra. Tutaj zombiaka słyszę. Cały czas. A! No patrz. Wspaniale, no. Fajnie. Drabinek sobie nawet nie zrobiłem, żeby jakoś stamtąd wyjść. Dobrze, teraz ten cały stack, nie przepalę tego, nie ma szans z taką ilością węgla. Jeszcze będę tutaj gdzieś musiał węgla szukać. No cóż. Ostatnio same ciężkie projekty sobie wybieram, jeśli chodzi o bazę. Bo na takim świecie snapshotowym to też ostatnio bardzo długo czasu, bardzo dużo czasu spędziłem na budowie bazy. O, węgiel, dobra, węgiel, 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 węgiel. Jest węgiel. To znaczy projekty. Wymyślam je po prostu z głowy i okazało się, że znaczy tego akurat na tym snapshotowym świecie, gdzie testuję te snapshoty, to po prostu spokojnie, nie ma z tego serii, nic was nie minęło. Nie ma z tego serii, tak sobie po prostu prywatnie gram.
Zobaczyłem jakiś tutorial na ładne bazy na YouTubie i uznałem, że fajnie będzie zbudować taką bazę, tylko że zajęło mi to z jakieś dwa, nie no, nie dwa, trzy dni? 5? Jakoś tak długo właśnie. A to wymyśliłem oczywiście sam. I bardzo mi się nawet podoba, jak... No. Nawet w klimatach. I magazyn też. O, witam cię. Witam, witam. Tu będzie węgiel? Tak, tu będzie węgiel i lawa od razu. I lawa, i lawa. I 6. level. Fajnie. Weź. Bardziej bym się tutaj chyba... Bardziej bym się w tej serii chyba skupił na dinozaurach niż na przechodzeniu Minecrafta. Bo nie do końca o przechodzenie Minecrafta. Oczywiście to też może po prostu... Znaczy na pewno kiedyś będę musiał tutaj pójść do endu. Ale najpierw będę chciał po prostu przetestować to wszystko, co tutaj jest, co tutaj ten mod oferuje. Czyli ten Fossil Land and Archaeology? Tak to się czyta? Chyba. Także no. I słońce zachodzi. Ale mam o wiele więcej węgla. No tak, nie spacją. Ja muszę to chyba sobie zapisać, że na wersji 1.12.2 po drabince nie wchodzi się spacją, tylko klawiszem W. No. Tu mam jeszcze tego trochę, no. Dobra. I tu puka? Ech, nie wcelowałem w łódkę i postawiłem ten, no. Drewno pod wodą. Dobra. O! No dobra.
Pierwsza ściana zrobiona. Jeszcze 4. Po drabinki, po drabinki. Drabinki. A wziąłem drabinki. Uff. O, super. I mam tu takie zejście. I teraz chwilę tutaj bardziej poświetlać, bo jak coś mi się tutaj zespawnuje, to będzie źle. I tutaj wszędzie trawa jest dookoła. Taka piwnica. Taka bym powiedział, że taka piwnica tutaj powstała. Trochę w takim razie. O, chwila, 1, 2, bo tutaj zapomniałem. O coś takiego mi chodziło. 1, 2. O, no nie tak, nie tak. O, i tutaj skrzynki i teraz tu będzie wąskie przejście, ale komu to by przeszkadzało? O. O, no nie tak. O. O, dobra. No jeszcze trochę tego pracy przy magazynie będzie. Dobra, 3 ściany zrobione, została ostatnia. A, dobra, a ja bym tutaj zrobił takie... O! To by lepiej chyba wyglądało. No, dobra, może być. <laughs> Może być.
Dobra, trochę więcej tego jest. O, trzeba... O, no jeszcze mi kamienia nie wystarczy. O. No fajnie to <laughs> wygląda, na pewno to fajnie wygląda. No. Na pewno wygląda fajny taki kamień <laughs> wystający po prostu z tego, z ziemi. Tu jest więcej. Tu mam 3 drabinki, ale to teraz mi się nie przydadzą. To mogę od razu odłożyć. Właśnie. Tu będzie taka skrzynka, to jest taka skrzynka na rzeczy podręczne, które muszę mieć szybko i pod ręką. A tak to resztę to, czyli takie patyki, deski, a kamień, a resztę to jakieś właśnie zapasowe narzędzia, a resztę to można przenieść do magazynu. Okej, cztery ściany zrobione. Teraz no niech będzie, że podłoga i sufit będzie z desek. O, tutaj pochodni nie postawiłem. O, dobrze. Jeszcze mi łopata pękła. Okej, to ja to tak sobie dokończę. No co? Tu na powierzchni. O nie. Dobrze, że mam dużo ziemi. Czy serio mi zbrakło ile? 1, 2, 3, 4. Zbrakło mi 5 desek. Ja tak wyjdę. No skoro... O, tu jeszcze to trzeba będzie podrównać. No dobra. Chcę się podrównać. Trzeba będzie to jakoś wygładzić. No nie! Jak to działa na tej <laughs> wersji? Dobra. I ile mi tam zbrakło? 5? Dobrze. O! I tu. O, no to już dobrze wygląda. No. To już wygląda o wiele lepiej. Okej. Teraz tylko tu zostało... O nie, jak ja jestem na drabince, to przecież... O nie.
Dobra, dobra, nazbierałem trochę drewna na skrzynki, bo przeliczyłem i potrzebuję 22 skrzynki. Dobra, to tutaj... O, dobrze, tyle skrzynek potrzebuję. No dobra, więc magazyn prezentuje się tak. Oto i efekt końcowy. Może nie za duży. I pewnie w przyszłości, jak będę miał więcej tych rzeczy, to będę go musiał wydłużać. Może wąskie takie to przejście, ale najważniejsze, że są skrzynki. Czyli ja tu mogę... Tu niech będą takie rzeczy. Tu na pewno część patyków przechowam. Bo po co mi tyle? Chociaż nie, weź je ze sobą jednak, ale tu będą rzeczy na pewno drewniane. Tu będą jakieś takie sadzonki. Tu będzie to jedzenie. Tu będą różne wyroby. I poprzekładam resztę rzeczy, które ja tam mam, bo może mam coś jeszcze i trzeba będzie rozłożyć to na kolejną skrzynkę. No na pewno na te kości, na pewno to. Skała wulkaniczna, to. Patyki, właśnie patyki do kamień. Resztę tu, o, wełny tyle to mi nie jest potrzebne. Dobra. Więc będzie to trzeba wszystko poukładać. Teraz w skrzynkach to nie będzie miało najprawdopodobniej totalnie sensu, ale no i tutaj też nasiona będą. O, bardzo proszę. I tu To będzie tu. A wełna niech będzie tu. Więc tak się prezentuje magazyn. I w zasadzie to tyle. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tyle. O. O. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i suba. Do zobaczenia. Cześć.